W piłkę się gra, żeby wygrywać i każdy mecz się gra, żeby zdobyć trzy punkty. I pomimo tego, że zrobiliśmy trochę zmiany i grali ci chłopcy, co grali mniej, no to wychodzimy, żeby zejść z boiska jako zwycięzcy. Zagraliśmy średnio, tak. Nie było takiej determinacji, takiej, takiej woli zwycięstwa. Choć sytuacje były, mieliśmy trzy i to takie w zasadzie setki, których nie, nie, nie wykorzystaliśmy, ale to tak jest, jak tak się gra, mówiąc na pół gwizdka, to potem nawet takich sytuacji się nie wykorzystuje, nie ma tej takiej pazerności do, do strzelenia. Natomiast nie chcę robić tragedii, bo myśmy trzy mecze pod rząd wygrali, przyszło troszeczkę jakieś takie rozprężenie, troszeczkę słabiej zagraliśmy, choć mogliśmy wygrać ten mecz.
Młody zespół z Konina, ale taki ułożony taktycznie, nie, nie odpuścił, nie, nie opadł z sił i grał do końca.
No to cechuje zespoły te młode, podobnie jak Chemik Bydgoszcz, że cechują się dość dużym wybieganiem, grają bardzo ambitnie, dużą dyscyplinę. To są chłopcy, którzy chcą w piłkę coś osiągnąć i podporządkowują się ciężkiej pracy i, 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 i próbują to, to, co im trener nakreśli, robić najlepiej jak potrafią i, i na pewno im serca nie zabraknie, i może umiejętności zabraknąć, ale serca na pewno do gry do nie.
Trzeba się uważnie przyglądać, jakie, jaki, jaki skład pan wystawia od początku, jakich zmian pan dokonuje, to także w kontekście myśli o przyszłym sezonie przypatruje się pan, dokonuje pan różnych możliwości, takich już teraz, kiedy zespół nie gra pod presją?
To znaczy sprawdzamy trochę chłopaków, którzy mają zostać, jak to będzie musiał opuścić zespół, bo nie ma co się czarować. No, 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 no. Jesteśmy solidnym trzecioligowym zespołem i, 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 i piłkarze, którzy są, powinni się cieszyć z tego, że są w takim klubie, w którym wszystko jakoś w miarę jest zorganizowane i, i muszą to szanować. A jak na niektórych patrzę, to mam wrażenie, że to tak nie do końca jest, a albo może zbyt ostro do tego podchodzę.